Witam, czekajcie, witam was z tej strony, witam was z tej strony Dawid Ćwikła. Coś mi się tam powłączało, musiałem to wyłączyć. Witam, witam was w kolejnym moim nagraniu wideo. Z góry przepraszam was za taki mój drżący głos, albo coś takiego, bo naprawdę tu u mnie jest zimno i to może być od chłodu. A z drugiej strony czasami mogę tak przerywać, nie? I jakość mojej mowy wiadomo. Mam taką wadę wymowy i no to nie zwracajcie uwagi, nie? Dobra, opowiem wam, ten, ten film będzie dosyć krótki, także spokojnie. Opowiem wam dzisiaj o czymś ciekawym, a mianowicie odkryłem, yy, wiecie co, muszę przerwać chyba. Dobra, jestem z wami z powrotem. Dzisiaj opowiem wam o czymś ciekawym. Będzie to dosyć interesujący film, gdyż odkryłem w Messengerze od, od Mety, czyli od dawnego Facebooka, nową funkcję. Ja no, nie wiem, czy to jest taka super nowa funkcja, bo gdzieś czytałem w internetach, że jeden użytkownik ma to od miesiąca, drugi od dwóch tygodni, a drugi od dwóch miesięcy. Ale ja to mam od kilku dni, więc postanowiłem się o tym z wami podzielić. A o tym mowa. Będzie to tak zwane Soundmoji, czyli nic innego jak emotikony dźwiękowe. Z dźwiękiem. Jak wiadomo, mamy już zwykłe emotikony nieruchome, tak zwane emoji, dalej mamy tak zwane stickers, czyli naklejki, czyli to są takie, takie obrazki jakby, nie? Dalej mamy gify, czyli yy, naklejki ruchome, no i mamy teraz właśnie te dźwięki, nie? I teraz wam pokażę, gdzie te dźwięki są, jak je uruchomić, nie? Jak się do nich dostać i je przedstawię tylko. I przedstawię te dźwięki i przedstawię swoją opinię na ich temat. I no, na tym koniec. Także, żeby się dostać, to włączamy Messengera. Ja muszę zatrzymać film, bo mi się pojawią tam nazwiska moich znajomych, więc będę musiał zatrzymać nagrywanie. Otwierasz Messengera, otwierasz czat, czyli rozmowę, konwersację i później wam pokażę, jak to dalej do tego dojść, nie? Także otworzę konwersację ze samym sobą, żeby było moje imię i nazwisko tylko na filmie, nie, nie żadne inne. Także widzimy się za moment. Dobra, otworzyłem już czat ze samym sobą, z konwersację ze swoją, nie? I teraz tak, żeby się dostać do tych Soundmoji, to klikasz na pole tekstowe, gdzie się pisze wiadomość, normalnie. Potem klikasz na tą emotikonę, yy, ikonę tej buźki.
i szukasz albo emot-, ikony oznaczonej głośnikiem, albo szukasz emot-, ikony oznaczonej napisem Soundmoji. To się czyta Soundmoji, a to się pisze S O U N D M O I I. Mam nadzieję, że rozumiesz. No jak będziesz miał kłopot, to sprawdź. Wchodzisz w sklep Play, wpisujesz tutaj Messenger. Oj, przepraszam. Oj, przepraszam was za powiadomienia, bo prawdopodobnie włączyłem Facebooka i dlatego. Otwierasz i sprawdzasz, czy tutaj nie masz aktualizacji do zainstalowania. Jeżeli nie masz tej aktualizacji do pobrania, a tej emotikony, tej ikonki z, z głośnikiem nie masz, to niestety musisz poczekać, bo to Soundmoji jest udostępniane falowo. Czyli jest udostępniane, nie jest raz i wszystkim, tylko to jest tak jakoś hurtowo udostępniane jak każda inna funkcja, tylko tak częściowo. Jedni użytkownicy to mają, inni nie. Także to, to jest takie, bo tak wyczytałem i tak rzeczywiście jest. Dobra, wchodzimy w tę ikon, tą ikonę głośnika i mamy tutaj tak. Zrobię trochę podgłoszę wam dźwięk w telefonie i mamy zestaw e, e, ikonek dźwiękowych. I po prostu sobie wybierasz, klikasz na którąś
The name's Bond. James Bond.
i masz dźwięk, nie? Tak samo masz inne dźwięki. O, takie cmoknięcie. O, zegar. Aplauz, aplauz, czyli brawa. Urodziny. Puknięcie jakieś takie. Takie coś. Bo bąka ktoś puścił. <laughs> Wiecie co? Troszkę ściszę, bo jest trochę głośno. Dobra, przyciszyłem trochę ten telefon. Duch. Może
The code red.
takie coś. Skrzypce.
This is a code red. I repeat, a code red.
Friends don't lie.
No, friends don't lie, okej.
Vodka martini. Shaken, not stirred.
Automatic, ja, ja to tak zrozumiałem. No i tutaj taki koza chyba to jest coś, nie, no. Także jak wybierzesz sobie jakąś emotikonę, na przykład ja wybiorę sobie tego Bonda,
The name's Bond. James Bond.
Ten dźwięk poprzedni to był trochę tu, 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 to, to było powiadomienie, to, to, to nie była emotikona. Wybierasz sobie dźwięk, na przykład to, i klikasz wyślij. O, i wysłałem to teraz do siebie, także to, to, to nie, nigdzie nie poszło, bo to by byłam konwersację ze samym sobą. Bo tak na Messengerze można zrobić, jak ktoś nie wie. Można wysyłać sobie jakieś linki, albo coś tak zapisywać tak dla siebie, nie? I teraz jak komuś to wysłałeś, to ten ktoś może, musi kliknąć na tą emotikonę, to się pojawi dźwięk. A skąd wiadomo, że to jest emotikona dźwiękowa? Jeżeli to jest emotikon dźwiękowy, to znaczy, to wokół tego obrazka jest tak, są takie fale, takie, takie łuki, takie trzy, nie? Takie niebieskie. To znaczy, że to jest dźwięk, dźwięk, emotikon dźwiękowy. Soundmoji, nie? Jak na to ktoś kliknie, to się pojawi dźwięk. No. Dobra, no to byłoby tyle ode mnie. Teraz jeszcze wam powiem, yy, czy to jest, jak to jest z dostępnością taką, bo, bo sprawdzałem jeszcze u, na komputerze, nie? I na komputerze w Messengerze Desktop, czyli tym dla Windowsa pobieranego z Microsoft Store. Ja tego Messengera mam i go używam, ale tam nie, nie ma tej emotikony. Jak ja sobie wysłałem yy, emotikon dźwiękowy na, do siebie i potem włączyłem Messengera komputerowego, to tam zamiast emotikon, emotikonki dźwiękowej by, był jakiś kod. To jakiś taki kod programistyczny, nie? W tym sensie, jakieś takie nawias kwadratowy, jakiś tam e, e, emoji, kropka, jakieś cyfry, jakiś numer, nie? I to w żaden sposób nie, nie było aktywne. Także to tylko sam kod odpowiedzialny chyba za działanie tego, że wysłał. Nie, otworzył, wyświetlił. Nie? Ale na telefonie to działa. Także to prawdopodobnie jest kwestia implementacji tego w Messengerze Desktop. Podobnie jest z przeglądarkowym Messengerem. Tego wam nie pokażę, musicie mi uwierzyć na słowo. Tego wam nie pokażę, bo mi się wyświetlą nazwiska innych osób na filmie, nie? Więc nie, nie będę w stanie tego wam pokazać, nie? Także uwierzcie mi na słowo. Ale ja, ja was nie oszukuję. Na czas nagrywania filmu te Soundmoji nie, nie działają na komputerze. Może mój, mój kuzyn też mi mówił, że na komputerze tego, pisał, że na komputerze też tego nie ma.
Jeżeli chodzi o mobilne urządzenia, a na Androidzie to działa, bo ja nagrywam wam to na S dwadzieścia F E, na moim S dwadzieścia, nie telefonie, na tym Huawei moim po mamie, co mam, też, też to działa, no bo sprawdziłem, więc yy, tylko, że nie wiem jak z nowszymi Huawei'ami, czy w AppGallery jest Messenger. Na czas nagrywania film, filmu na temat AppGallery'ego, tej aplikacji AppGallery, nie było jeszcze Facebooka ani Messengera chyba, ale nie, obecnie nie, nie wiem jak jest. To już musicie sobie sprawdzić. Nie? W przeglądarce na telefonie też sprawdzałem i tam też nie ma Soundmoji. Jeżeli chodzi o, o Androida, nie? Jeśli chodzi z kolei o iOS, to, to mam znajomą rehabilitantkę, która ma iPhone'a osiem plus i tam e, sprawdziliśmy to i nie ma tam e, Soundmoji. W ogóle ona, ona tutaj otwierała na sobie kon-, konwersację, to klikała tutaj na tą łapkę, tą buźkę, to tutaj to ona ma tylko gify i właśnie emotikony. Nie ma głośnika. Nie? To tyle ode mnie w takim razie. Mój brat ma jeszcze X, X, iPhone X, więc muszę się dowiedzieć, czy na iPhone'ie X jest nie, u mojego brata. Tak jak się dowiem, to najwyżej wpiszę w komentarzu pod filmem. A teraz się będę z wami żegnam. A jeszcze moja opinia. Co o tym na tym myślę? Co ja o tym myślę pokrótce? Ja uważam, że to ciekawy dodatek. Taki dosyć, takie urozmaicenie rozmowy. Bo poza oczywiście pisaniem tekstu, yy, mamy te ruchome jakieś gify, nie? Jakby ktoś nie wiedział, to tutaj mamy to. O jakieś animacje, nie? Mamy nieruchome naklejki i emotikony oraz właśnie te, te dźwiękowe, nie? Teraz zostały wprowadzone u mnie przynajmniej. Taki dodatek do rozmowy, takie urozmaicenie. Tych soundmoji nie ma za wiele, ale może na czas nagrywania filmu, nie? Ale może w przyszłości pojawi się więcej. Kto wie, nie? Kwestia czasu. I pytanie, czy to będzie popularne, bo jak będzie popularne, to, to Meta na pewno wprowadzi więcej tego. Do, i obsługę na komputerze też zapewne to wprowadzą w przyszłości, więc nie, niewykluczone, że na komputerze się też to pojawi. Nie? No, no i to, to tyle. Ja uważam, że to taki super, taki rzecz, bez której też by się można było obyć. Ale tak jak jest, próbują urozmaicać tego Messengera jakimiś takimi dodatkowymi, nie, nie? Co moim zdaniem to jest dobry kierunek, takie urozmaicanie. Nie? Coś nowego.
Bo u, u konkurencji, u WhatsAppa i innych komunikatorów nie słyszałem o czymś takim. Więc ani na forach, czy nigdzie indziej, gdzie się stosuje emotikony, to o dźwiękach nie słyszałem. Nie? Dobrze. Żegnam się z wami, piszcie, co o tym myślicie. A jeżeli macie już to do, dłużej, to napiszcie mniej więcej od kiedy, nie, i czy z tego używacie. A jeżeli masz iPhone'a, to napisz, czy masz to na iOS, bo mówię, u mojej znajomej rehabilitantki nie ma tego, ona ma iPhone'a osiem plus z iOS piętnaście, więc tam nie ma tego. Dobra, żegnam się z wami. Napiszcie komentarz, nie? Co o tym myślicie, zostawcie lajka, jeżeli nie, nie subskrybujesz, to, to zasubskrybuj kanał po więcej, a jeżeli jesteś moim do, widzem już od dłuższego czasu, to dziękuję, że jesteś. Oglądaj kolejne moje materiały, a ja się żegnam. Na koniec opowiem wam taki króciutki ha, su, suchar. Co, mu, co mówią do siebie dwie krowy na jednym pastwisku? Słuchaj, ja mam chyba déjà mu. <laughs> Chodzi o to, że te krowy się cały czas widzą ze sobą. Nie? Taki suchar. Bo mi sobie przypomniał. Dobra, cześć, że, yy, cześć.